Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami trzeci materiał z gry Kingdom Rush pięć Alliance. Dokładnie tak. Jest to drugi materiał, jaki dzisiaj nagrywam z Kingdom Rusha, jest e, dokładnie poniedziałek, już dzisiaj nagrałem drugi materiał i wam go wrzuciłem, ale po prostu tak myślę o tej grze, kiedy gram w inne gry, że ja chyba któregoś dnia zasiądę do niej i nagram po prostu parę odcinków pod rząd, bo no powiem wam, że e, jakoś tak e, czuję, jakbym sam siebie, wiecie, dźgał nożem, że wiecie, tak ukrócam sobie granie. Nie, ja chyba naprawdę któregoś razu zasiądę do tej gry i wrzucę po prostu, e, może nie tyle co wrzucę, co zagram po prostu trochę więcej. Nawet dzisiaj, kurde, tak myślę, czy jeszcze potem nie nagram jakiegoś filmu, bo mnie naprawdę ciągnie do tej gry. Lecimy dzisiaj trzeci poziom, The Heart of the Forest. Zobaczymy, co nas tam czeka. E, ulepszyliśmy sobie bohaterów, kupiliśmy ulepszenia, lecimy i też warto dodać, moi drodzy, bo nie, nie powiedziałem wam tego w poprzednim filmie. Cały poprzedni poziom rozgrywaliśmy na poziomie trudności weteran. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale może mi się to uda również dzisiaj, więc <laughs> lecimy. Choć wiecie, boję się, bo im dalej, tym w głąb lasu, to może zmienię na normal. Nie będę grał na easy, tylko gram na normalnym, czyli gram na takim poziomie, jakim twórcy uważają, że to jest normalne, standardowe. Mamy dziesięć fal, pięćset kasy na początek. Tu jest jakiś mag, jakiś władca pewnie lasu. I tak, w komentarzach dziękuję za wasze naprawdę pozytywne nastawienie.
You have my permission to die unrivaled.
Naprawdę podoba wam się to, co tworzę, więc dziękuję wam bardzo. I też e, dziękuję ci za poradę, Shadow. Dostałem poradę do tego, że te reinforcementy, które ja przyzywam, um, te reinforcementy, które ja przyzywam, um, to mogę przemieszczać je.
To the king, always on
O, nie wiem czemu tak trudno było mi to powiedzieć, ale mogę nimi ruszać. Czyli już w sumie wszystkim mogę w tej grze ruszać. No, zapraszam was również do pisania komentarzy. Wszystkie komentarze wypomnę w kolejnych odcinkach, może nie w kolejnym, bo jeżeli będę nagrywał na zapas, no to wiadomo, że się nie wypomnę, bo nie zdąży, nie zdążycie w tym czasie komentarza napisać, abym mógł na niego odpowiedzieć, ale piszcie, ja się prędzej czy później na nie wypomnę. Zobaczmy, co możemy tu zbudować. Tu idzie Tusket Brawler, ja nie pamiętam, kim on jest, to jest Hawk Invader. Mm, o kurde, ale to jest e, dziwne, to są dwie ścieżki aż. O shit, ale dobra, mamy tutaj łucznika.
To the king!
To zróbmy tutaj... No dobra, zróbmy tutaj łucznika, nie? Klasycznie.
Practice.
Tutaj też możemy zrobić łucznika. Od razu możemy ich tutaj ulepszyć.
Time for target
A tu możemy zrobić trzecie ulepszenie. Zobaczymy, z czym to się będzie jadło. Tutaj mamy tych y, robaczków naszych. Czy ja mogę coś z nimi tutaj zrobić? O, tu jest taki robaczek wielki.
Ciekawe, czy uda mu się to zjeść. On chyba już przejadł się, <laughs> tak. <laughs> Ten, u, ućpałem go tym y, miodem, czy tam nektarem, nie wiem. Tu jest jakiś mag, nie wiem, to jakiś boss będzie czy coś?
Hold 'em back!
No, Legion już mnie przegonił, Legion już jest gdzieś na szóstym, siódmym poziomie, a ja do tej pory jestem dopiero na trzecim, więc ciekawie. Muszę troszeczkę nadrobić. E, dobra, puśćmy tutaj maga.
A fantastical spell!
Szkoda, że ten mag nie sięga tutaj, mógłby być trochę bliżej, ale dobra, nieważne. A i tak, mogę te reinforcementy, mówiliście, że mogę je przemieszczać. O, o właśnie. I to jest, powiem wam, fajna rzecz, dziękuję za tą poradę. Jeśli macie jakieś nietypowe porady, o których nie wiem lub nie widzicie, żebym wiedział o nich, piszcie w komentarzach, nie będę bił za banalne podpowiedzi. <laughs> Nawet jeśli bym... Nawet jeśli będą banalne, no to... O, tu mamy jakiegoś złodziejaszka, kurczaczki. E, dobra, maga sobie ulepszymy zaraz. Puśćmy sobie tego Dark Knighta naszego.
For the Alliance!
A, on mi pomaga! <gasps> Ale, ale wypas. Dobra, ulepszamy maga. Zapomniałem o przyzywaniu tych fal. Dosłownie o tym zapomniałem. Dalej nie nasmarowałem fotela, dalej mi strzela, nie wiem, jakoś mi się nie chce. Nagrywać mi się filmy chce, a tego mi się nie chce. E, Turtle Shaman, nowy przeciwnik. E, wolny jest, ma dużo życia, ma dużą odporność na magię i leczy, leczy przeciwników. No dobra. I to jest on, tak? Zabijemy go strzałami? No dobra, ale dobrze, że tutaj jest łuk, bo przynajmniej on powinien dostawać obrażenia przez ten łuk. Nie wiem, czy są tu jeszcze jakieś sekreciki. Dobra, lecimy z nimi. E, mogę wam powiedzieć, że prawdopodobnie pojawi się live z przechodzenia tych dodatkowych poziomów, tych heroicznych i żelaznych. Zobaczymy, może nie jest to jakaś gra super trudna do przejścia, ale raczej w przyszłości się taki live pojawi.
For the Alliance!
Bo chciałem zobaczyć też, z czym się jedzą te dodatkowe poziomy.
I have the power!
Z czym się je je? O, tak to się mówi.
Hold 'em back!
Dobra, tamci mi przejdą, ale wydaje mi się, że zdąży mi się to odładować. Chyba że dobudujemy tu sobie łucznika.
Just say the word.
No dobra, łucznik będzie ich tam blokował. A ja w ogóle nie mam tutaj żadnych baraków. To doróbmy sobie tutaj baraki.
Cleanse the land. Smite thy evil.
Tutaj też w sumie mógłbym dorobić baraki,
We live and die at our post. Cleanse the land.
aby nie mogli przejść. Do widzenia panom. Nie, jeszcze nie będę tego maga używał. U, tu mogę coś aktywować. Czy to mi coś dało? Że ja to mogę aktywować? Są tu jeszcze gdzieś tajemni-, tajemnicze symbole czy coś? Co mi to dało?
Nothing is lost.
Dobra, poklikam, poklikam i nie poklikam.
The Alliance!
Dobra, ulepszmy sobie tutaj baraki, aby lepiej tutaj odpierali kolejne ataki. U, osiągnięcie, no znane nam to osiągnięcie, to jest w każdym Kingdom Rushu. Przyzwij ręcznie te piętnaście, piętnaście tych fal ataków przeciwników, wiecie. O, mamy ptaszki.
Always on target.
Ciekawe, ile one biją. O kurde, one są trochę... Czemu ja w ogóle nie reaguję na to, co się dzieje na ekranie?
Spell. Always on target.
No, przejdą mi. <laughs> Będę miał dwie gwiazdki za to. Ajajaj, no nie zareagowałem, no po prostu nie patrzę na to, co się dzieje na ekranie i tak to jest właśnie, no.
Astounding!
Dobra, klikamy to. Nie ma ich.
For the Alliance!
Wybaczcie mi, ale to jest przez moje nieskupienie. Jak się zagadam, to tak właśnie jest. Albo zaklikam w poszukiwaniu znajdziek. Przejdę ten poziom ponownie na live'ie.
Hold 'em back!
Hardly a match.
Time for target practice!
Dobra, łucznik ulepszony. Tutaj postawimy wielkiego Dark Knighta. To w ogóle gdzie ta druga bohaterka? Aha, ten sobie w ogóle tam poszedł na spacer. Gdzie jest ta moja bohaterka? Ona nie żyje? Nie żyje. O, zabił ją.
For the Alliance!
Dobra, weźmy tu artylerię, kupmy. Bo się robi niebezpiecznie.
To the king! Always on.
Nie, ustaw się gdzieś z dala. To jeszcze masz strzelać do nich, a nie atakować na blisko. No kurde, jeszcze tam mi przychodzą. Cholera, no.
I Am unrivaled.
I have the power!
Dobra, pokonany. Teraz tu mi idą. Tu mi przychodzą. Ojeju, niebezpiecznie się tu robi. Trochę słabo mi to poszło. Dobra, bierzemy to.
That all you've got?
Pięknie. Trochę słabo mi to. Słaba forma.
Nothing is lost.
Słabo to rozegrałem po prostu.
For the Alliance! A fantastical spell!
Tu też w sumie maga powinienem postawić tak naprawdę.
I am unrivaled.
Standing at the ready.
Tak w sumie tak naprawdę to w sumie magowie, jakby ich tylko ulepszyć, to niby by wygrali tą lokację moim zdaniem.
Always on target. Hold them back! A fantastical spell!
Dobra, mamy osiągnięcie. Pokonaj pięciuset przeciwników. I mamy ostatnią dziesiątą falę.
That all you've got?
Dobra, to są chyba... Nie, jeszcze nie są ostatni. Użyję tego dopiero jak ten. Jak to już ostatni, ostatnie będą wychodzić.
I am unrivaled.
No chyba to ostatnie już są. Lecimy z nimi. Dobra.
Astounding! I have the power!
Bierzemy maga na maksa, tylko ci są odporni właśnie na maga. Mogę łucznika w sumie kupić. Chyba że oni ich zabiją.
Dobra, do widzenia. Dosyć zabawy. No i co, uda się na jedną czy dwie gwiazdki? Dwie. No niestety trochę słabo to rozegrałem. Ale powtórzę sobie ten poziom. Dobra, co my tu mamy? New Hero, mm, upgrade pointy i New Tower Level. Będziemy mogli level czwarty. Dobra, mamy kolejny poziom. Mamy nowego bohatera, więc możemy sobie go ulep... Wezmę zamiast, zamiast łucznika, bo łucznik tutaj debilny jest trochę. Um, spawn root. Kupię tą umiejętność na maksa. Um, w sumie nie wiem. Dobra, może raz to kupię. E, co on tu robi? Hmm. O, przyzywa kogoś do walki. Podczas walki tworzy tarczę. Okej. No dobra. Tylko... Aha. No dobra, powiedzmy, że to jest ok. W sumie czekajcie, zrobimy tak, zrobimy tak. Tak, tak. No i nie wiem, spróbujmy tak, zobaczmy. E, ok, towerki jeszcze nic nie mamy w towerkach i mamy upgrade pointy. E, są zamienione na archerów. I ktoś mi jeszcze pisał odnośnie tych wież, a ja nie doczytałem. E, może wbiję sobie. O, komentarz od Shadowa. Te upgrade'y po prawo to ulepszenia w stylu, że każda wieża... A, tu jest, czekajcie, każda dobra i każda zła wieża, dobra. Um, czyli dostają bonus do ataku. E, czyli tu mamy, okej. Mamy te złe wieże, a tu mamy te dobre chyba wieże. Czyli ulepszenie dobrych i złych wież. A czekajcie, jakie ja mam dobre, jakie mam złe wieże? E, to jest chyba wieża zła, tak mi się wydaje. O, no widzicie, tu jest wieża. To chyba oznacza, że to jest wieża zła, to jest wieża dobra. No to powiedzmy, że to jest wieża zła. Ulepszmy tą wieżę. Może, może to pomoże. W sumie tu jest jeszcze jakiś extra armor. Increase the hero's attack damage.
No dobra, zobaczmy. Nie wiem, nie wiem, Heroes, attack damage. Aha, e, dobra. Czyli zwiększa chyba damage Heroesa, który jest wokół tam gdzieś. No dobra, moi drodzy, to będzie na tyle z tego trzeciego odcinka z gry Kingdom Rush pięć Alliance. Zapraszam was do pisania komentarzy, do pisania porad i tak dalej. Ten poziom przeszedłbym tak naprawdę jeszcze dzisiaj, ale no, to jest piętnasta minuta, chcę wam ten krótki film wrzucić. Albo przejdę go na live'ie, albo przejdę go poza odcinkiem, ale wydaje mi się, że na live'ie, bo samą przyjemność będę też czerpał z przechodzenia tego poziomu od nowa, bo już wiem jakby jak go przejść, e, co zrobiłem źle. I może jeszcze przejdziemy te wszystkie heroiczne i żelazne, e, żelazne te trofea, tak? Żelazne wyzwania, o tak. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!